Witam. Dziś krótka recenzja pompy głębinowej ibo 3,5 SCM 2-14 polskiej firmy Dambat. Pompa 3,5 SCM jest pompą odśrodkową, wielostopniową, to znaczy wielowirnikową. Pompa posiada aż 14 wirników. Wydajność maksymalna to 70 litrów na minutę, a wysokość podnoszenia to aż 74 metry, z czego wynika ciśnienie 7,4 bara. Pompę zasila silnik jednofazowy o mocy 1100 W. Pompę SCM 2-14 wybierają najczęściej użytkownicy domów jednorodzinnych oraz systemów nawodnienia ogrody. Pompa wyróżnia się małą średnicą, zaledwie 3,5 cala, to jest 90 mm. Dlatego kupują ją m.in. klienci, którym zwykła pompa czterocalowa nie chce zmieścić się do studni popularnej setki lub mają lekko skrzywioną studnię i nie chcą ryzykować zaklinowania się pompy. Nie można pominąć faktu, że pompa dostępna jest z 20-metrowym przewodem zasilającym. Ułatwi to w znacznym stopniu montaż urządzenia. Obudowa pompy wykonana jest ze stali nierdzewnej. Podobnie osłona kabla. Chroni ona przewód przed przetarciem się w wąskich studniach. Króciec tłoczny jest wykonany z żeliwa. Dzięki temu jest trwały i nie ulegnie uszkodzeniu. Aby można było korzystać z wody tak jak z sieci miejskiej, sama pompa nie wystarczy. Należy zbudować zestaw hydroforowy, czyli skompletować dodatkowy osprzęt, taki jak zbiornik hydroforowy. Jeśli zestaw ma nam służyć do domu, to im większy zbiornik, tym lepiej. Osprzęt, czyli wyłącznik ciśnieniowy do załączenia i wyłączania pompy, manometr do kontroli ciśnienia oraz mosiężne złącze pięciodrożne. Warto również pomyśleć o głowicy do zamknięcia studni oraz o lince do zawieszenia pompy. Uwaga! Pompa nie posiada wbudowanego zabezpieczenia przed pracą na sucho. I co? Klops? Nie. W takiej sytuacji warto, a nawet należy zamontować zewnętrzne zabezpieczenie. Będziemy wówczas spać spokojnie i nie myśleć o zagrożeniu uszkodzenia pompy. Jeśli masz wątpliwości, która pompa będzie najlepsza w Twojej studni, napisz lub zadzwoń. Chętnie pomożemy wyliczyć parametry i dobrać odpowiedni model. Serdecznie zapraszam. Jeśli masz ochotę obejrzeć prezentację innych produktów, kliknij na mnie. A jeśli interesuje Cię poradnik wideo na temat pomp, serdecznie zapraszam. Kliknij na mnie. Zapraszamy do naszego sklepu internetowego. Link poniżej. Znajdziesz tam wszystkie artykuły prezentowane w naszych firmach. Zapraszamy na naszą stronę na Facebooku. Link poniżej. Kliknij i zalajkuj nas. Zapraszamy.